Czy w przyszłości będziemy latać w kosmos na wakacje? Czy Polska jest w stanie zdominować rynek kosmicznych technologii? W końcu jak szybko możemy wkroczyć do tego nowego świata? O tym będę rozmawiała dzisiaj z moimi gośćmi w kolejnym odcinku Rozmów Pioniera. Beata Oleś, witam i zapraszam. A w naszym studiu dr Grzegorz Brona, były prezes Polskiej Agencji Kosmicznej i dr Sebastian Szymański z Polskiej Fundacji Fantastyki Naukowej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy świadkami kolejnego etapu wyścigu w podboju kosmosu. Czy to gra o wielkie pieniądze, o nowe zdobycze naukowe, czy prestiż? Dlaczego ta niezbadana przestrzeń tak bardzo nas fascynuje?
Dla firm prywatnych to jest gra o pieniądze, to jest zawsze gra o pieniądze w tym sektorze prywatnym. Dla państw takich jak Stany Zjednoczone czy Chiny to jest gra o prestiż, tak samo jak było 50 lat temu. Znowu ruszamy na Księżyc, nie dlatego, żeby uzyskać jeszcze wciąż jakieś ekonomiczne frukta z Księżyca, chociaż to się też może zdarzyć w dalszej przyszłości, tylko po to, żeby pokazać, że potrafimy tam polecieć. Stany Zjednoczone, Chiny, Księżyc, a potem Mars.
Gdybyśmy dzisiaj mieli odpowiedzieć na takie pytanie, co jest podstawowym celem dla firm i dla agencji kosmicznych, czy to jest znalezienie śladów życia w kosmosie, czy to jest zbadanie planet Układu Słonecznego, czy w końcu odkrycie nowych bogactw, na czym najbardziej nam zależy?
Powodów jest wiele, w zależności od tego, o jakich podmiotach mówimy. Podmioty prywatne oczywiście robią to dla zysku, tak? Chodzi o rozwijanie takich technologii jak technologie komunikacyjne, telekomunikacyjne, zapewnienie internetu satelitarnego, wreszcie transport na przykład na międzynarodowe stacje kosmiczne, tak? Cele czysto ekonomiczne. Natomiast innym podmiotom już przyświecają również takie cele jak czysto poznawcze. Tak? Chodzi o to, żeby jeszcze czegoś się dowiedzieć. Przecież wciąż jeszcze tak naprawdę o kosmosie wiemy niewiele.
Polska nie ma swoich astronautów, nasza agencja kosmiczna nie należy też do najbardziej rozpoznawalnych. Spośród kosmicznych osiągnięć Polaków te najbardziej spektakularne to jest umieszczenie urządzeń w dwóch pojazdach operujących na Marsie. Czy kiedykolwiek jesteśmy w stanie dołączyć do wielkich graczy, którzy wydają astronomiczne sumy na podbój kosmosu?
Rzeczywiście jedyny polski astronauta, czy też kosmonauta poleciał w 1979 roku i od tej pory żaden z Polaków nie przekroczył linii Karmana, czyli nie wzbił się ponad 100 km nad powierzchnię Ziemi i nie osiągnął granicy kosmosu. Czy mamy szansę to zmienić w przyszłości i w ogóle czy mamy szansę zaistnieć na tym rynku nie tylko z astronautami, ale również jeśli chodzi o podbój ekonomiczny kosmosu? Pewnie mamy. Wstąpiliśmy do Europejskiej Agencji Kosmicznej w 2012 roku. Zaskoczę Panią, ale mamy w tej chwili zrealizowanych około 300 projektów dla tej agencji przez polskie podmioty.
Mamy dodatkowe strumienie finansowania ze źródeł rządowych, chociażby z NCBR-u, czyli Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, które chociażby w zeszłym roku miało dedykowany program dla podmiotów, które starają się rozwinąć technologie kosmiczne. Ministerstwo Obrony Narodowej z kolei myśli o pierwszych satelitach związanych z rozpoznaniem. I to już się powoli zaczyna dziać. Parę lat temu mogło to oczywiście wzbudzać uśmiech na twarzy, z czym do ludzi, przecież my tych technologii nie mamy. Teraz ESA, czyli Europejska Agencja Kosmiczna, już nas rozlicza z tych technologii, które zaczynamy dostarczać całkiem na poważnie do takich sond jak sondy marsjańskie, czy planowana misja na Jowisza, która poleci w 2021 roku.
Wydawać by się mogło, że w przyszłości badaniem kosmosu zajmą się nie kosmonauci, a roboty. Naukowcy jednak podkreślają, że to zadanie warto by było zostawić właśnie człowiekowi, bo on jest bardziej sprawny, bardziej spostrzegawczy w dochodzeniu do pewnych zadań związanych z odkrywaniem planety. Ale czy w dobie robotyzacji bezzałogowych lotów w ogóle wysyłanie człowieka w kosmos ma sens?
Na pewno ma jeszcze sens. Jeśli chodzi o roboty, to powinniśmy pamiętać, że eksploracja kosmosu poza Księżycem dotychczas odbywała się głównie z wykorzystaniem robotów i cały czas ma to miejsce. Więc niewątpliwie będzie miejsce dla jednych i dla drugich. W końcu te roboty będą musiały być przez kogoś utrzymywane, naprawiane. Poza tym, jeśli mówilibyśmy tutaj o bardziej głębokiej czy dalekosiężnej eksploracji kosmosu, no to kontakt z Ziemią będzie na tyle utrudniony, że będzie potrzebny na miejscu ktoś, kto będzie musiał tę decyzję podjąć, czyli człowiek.
Ten rok przyniósł wiele wydarzeń przełomowych dla podboju kosmosu. Między innymi na orbitę wystartowała najpotężniejsza rakieta amerykańskiej firmy i to z powodzeniem. Czy to jest zapowiedź nowej ery i nowej epoki prywatnych lotów w kosmos?
Och, na pewno od około 10 lat NASA oddała pałeczkę, jak również finansowanie firmom prywatnym, ogłaszając konkursy.
I w nich upatruje się większej nadziei niż w państwach, prawda?
Okazuje się, że firmy prywatne są w stanie w sposób szybszy, bardziej ekonomiczny, a czasami nawet lepszy dostarczyć to, co dostarczało wcześniej państwo, czy też wielkie koncerny przy tym państwie zlokalizowane. Wydaje się, że to był dobry ruch. Elon Musk, bo o nim tutaj mowa, od paru lat już dostarczał zaopatrzenie na Międzynarodową Stację Kosmiczną, a teraz to zaopatrzenie zastąpił astronautami, których dwóch już poleciało w kosmos, a jesienią tego roku, za niespełna półtora miesiąca, kolejna grupa leci trzech astronautów.
Skoro start pierwszego komercyjnego, załogowego statku kosmicznego mamy za sobą, to może czas na krok dalszy, kolejny krok, czyli krok w stronę Marsa.
Czy nasza technologia jest na tyle zaawansowana, by mogła zagwarantować powodzenie takich misji tu i teraz?
No, dziś mieliśmy dyskusję obszerną na ten temat. Wydaje się, że technologia już jest, że pod względem technologicznym praktycznie jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast pytanie jest raczej o to, czy będziemy w stanie znaleźć tych, którzy będą chętni na tego Marsa polecieć i właściwie po co mielibyśmy tam lecieć. Loty załogowe w tym przypadku miałyby bardzo trudny charakter, tak? Należałoby tych ludzi nad Marsa dostarczyć i prawdopodobnie ich stamtąd odebrać. To jest cały czas jeszcze właściwie poza naszym zasięgiem, jeśli chodzi o kwestie techniczne i logistykę. Natomiast w przyszłości nie należałoby wykluczyć, że dojdzie jak dalekiej przyszłości.
W jak dalekiej przyszłości?
No, myślę, że mówimy tutaj raczej o dekadach niż o latach.
Zgodnie z planem NASA do 2024 roku mamy stanąć ponownie na Księżycu. Mówiąc mam na myśli amerykańskich podatników przede wszystkim, bo to oni będą za tą misję płacić.
Tak zapowiedział Donald Trump.
Tak zapowiedział Donald Trump, akurat to się wiąże z jego ostatnim rokiem drugiej kadencji, oczywiście jeżeli zostanie prezydentem. Pytanie jest oczywiście, co się stanie, jeśli nie zostanie prezydentem i czy ten plan nie zostanie przełożony. Wydaje się, że już w tej chwili wszystkie główne kontrakty zostały rozdane wśród firm amerykańskich na dostarczenie podzespołów do takiej misji i pewnie ta data się opóźni, to nie będzie 2024, tylko powiedzmy 2026 albo i 8 rok. Natomiast wydaje się, że na pewno Amerykanie na ten Księżyc ruszą i wrócą. Dlaczego? Dlatego, że Chińczycy depczą im już po piętach. No, kolejnym krokiem będzie Mars. Ja zakładam, że to będzie rok powiedzmy 2040.
I na koniec chciałabym zapytać, jaką rolę możemy przypisać fantastyce naukowej w inspirowaniu naukowców, którzy zajmują się badaniem kosmosu?
Wielu z tych, którzy bierze udział w przygotowaniach takich do tego rodzaju lotów, podkreśla, że tego rodzaju literatura była dla nich inspiracją, jeżeli chodzi o podjęcie studiów, w ogóle wejście w ten przemysł. Więc jeżeli chodzi o inspirowanie, o zachęcanie ludzi do tego, żeby lotami kosmicznymi się zajmowali, to jak najbardziej. Tak. Dzieje się to od dawna. W tym roku mamy 99. rocznicę urodzin Lema, w przyszłym roku będziemy mieli okrągłą rocznicę. Tak? Lem z pewnością tutaj był jednym z tych, którzy przyczynili się do tego, że wiele osób w ogóle zainteresowało się tą dziedziną.
O naszej przyszłości w kosmosie mówili dziś dr Grzegorz Brona i dr Sebastian Szymański. Dziękuję ślicznie za rozmowę. To były rozmowy pioniera. Do zobaczenia.